Cześć wszystkim i na start takie pytanie, czy słyszeliście w ogóle o producencie Lamzu? Ponieważ większość zapewne nie. I warto się zainteresować, jeśli szukacie myszki takiej profesjonalnej, bezprzewodowej, na przykład do grania. Oczywiście taka jest skierowana najbardziej dla e-sportowców, dlatego że właśnie producent Lamzu tylko i wyłącznie produkuje sprzęt takiej najwyższej półki, co, co za tym idzie oczywiście też ceny nie są najniższe, ale za tym idą najlepsze specyfikacje na rynku właśnie typowo w peryferiach do gier. A dokładny model, który ja testowałam przez ostatni miesiąc, praktycznie co noc na nim grając w C S A dwa, jest to właśnie lamzu Thorn cztery K. Myszka nie najtańsza, ponieważ okolice pięćset pięćdziesiąt złotych, ale tak jak mówiłam, jest tutaj taka specyfikacja, że takie myszki mimo wszystko właśnie z takimi specyfikacjami kosztują minimum, można powiedzieć pięćset, sześćset, siedemset złotych, więc o tym też za chwilę. A dokładny model, który ja testowałam przez ostatni miesiąc, czyli lamzu Thorn cztery K. Właśnie ten model bezprzewodowej myszy jest taki skierowany głównie dla e-sportowców. Superlight jest napisany na opakowaniu, czyli też ultra niska waga, przy czym też ma najlepsze specyfikacje tutaj, jakie są oczywiście w myszkach bezprzewodowych. Zaczynając jednak od rozpakowania, co jest wewnątrz pudełka. Z lewej części jest futerał Lamzu i tutaj jest też cały zestaw, w którym są chociażby dodatkowe zamienne ślizgacze na cały spód myszy. No i też popularne takie gumowe antypoślizgi charakterystyczne właśnie dla producenta Lamzu, ponieważ zawsze te właśnie takie oklejane, mm, antygumowe poślizgi są zawsze w tych zestawach dla myszek. Można je po prostu nakleić na każdy element myszy, taki jak boki, prawy czy lewy przycisk. I jest to dla osób właśnie, którym prawdopodobnie mo-, mocniej poci się ręka, czyli po prostu bardziej oczekują takiego pewnego chwytu, takiego, gdzie po prostu myszka się nie wyślizgnie z ręki. W każdym razie mysz oczywiście można okleić, jeśli Wam będzie odpowiadał, no to to zostawicie, a jeśli nie, to można je zdjąć i korzystać wtedy normalnie. W futerale też jest ulotka z informacjami o myszy i specyfikacjami. No i najważniejszy przewód w zasadzie, ponieważ za jego pomocą ładuje się mysz, jak i podłącza do bezprzewodowego odbiornika. Natomiast w prawej części pudełka już jest sama myszka, no i też jest ten odbiornik właśnie najważniejszy cztery K. I właśnie w tym miejscu warto zaznaczyć, że mysz ma polling rate, czyli częstotliwość próbkowania aż cztery tysiące herców. Jest to aż czterykrotnie szybsza transmisja danych względem standardowych myszek na rynku, czyli w skrócie mysz wysyła jeszcze więcej raportów, jeszcze bardziej precyzyjne dane o swoim położeniu. Wystarczy tak naprawdę podłączyć kabel U S B C do odbiornika, a U S B zwykły oczywiście do U S B w Waszym komputerze, żeby myszka działała. Co do samej specyfikacji myszki, a właściwie najważniejszej rzeczy, czyli sensora, w tej myszy jest dokładnie sensor PixArt trzydzieści trzy dziewięćdziesiąt pięć, czyli można powiedzieć śmiało, że drugi najlepszy sensor, jaki jest w ogóle w myszkach na rynku gamingowych globalnie. D P I, jakie jest obsługiwane na tym sensorze, jest to do dwudziestu sześciu tysięcy.
Jest tutaj też najnowocześniejszy mikrokontroler Nordic pięćdziesiąt dwa osiemset czterdzieści, dzięki któremu obsługiwane jest próbkowanie aż cztery tysiące herców. Mysz działa też oczywiście na trybie bezprzewodowym i przewodowym. No po prostu, jeśli na przykład rozładuje Wam się podczas grania myszka, od razu podłączacie przewód i możecie grać, nie ma żadnych problemów, ale taka mała uwaga, wtedy raportowanie jest obsługiwane do tysiąca herców, czyli te wszystkie takie popularne myszki gamingowe za, no można powiedzieć do trzystu złotych, właśnie mają raportowanie tysiąc herców, większość modeli. Wtedy musimy, ym, się z tym jakby pogodzić. Natomiast bezprzewodowo ta myszka ma od razu lepsze specyfikacje, czyli lepiej jednak pamiętać o jej ładowaniu, ponieważ wtedy te próbkowanie polling rate, dokładniejsze, ym, precyzyjne bardziej odczytywanie danych, położenia myszki jest tutaj już cztery tysiące herców. Producent podaje informację, że mysz może wytrzymać maksymalnie osiemdziesiąt godzin na jednym ładowaniu. No i tak nie do końca jest, oczywiście, jeśli wtedy ustawimy tysiąc herców raportowaniu, mimo na przykład używania tej myszy bezprzewodowo, czyli schodzimy z tych lepszych specyfikacji na gorsze w oprogramowaniu Lamzu, no to wtedy jest taka szansa. Natomiast jeśli chcecie korzystać z maksymalnych, najlepszy, najlepszych właśnie ustawień tej myszy, czyli te cztery tysiące herców, no to nie ma opcji, żeby ta myszka wytrzymała właśnie te osiemdziesiąt godzin. Z moich obserwacji wynika, że wtedy wytrzymuje ona te piętnaście osiemnaście godzin i trzeba ją znowu podładować. Na szczęście to ładowanie jest bardzo szybkie, ponieważ w pół godziny można naładować znowu tą myszkę do stu procent. Teraz jeszcze kilka słów z tą częstotliwością próbkowania, czyli ten polling rate do czterech tysięcy herców, bo o nim tak dużo mówiłam. No i w zasadzie pamiętajcie o tym, że te wartości do czterech tysięcy herców można osiągnąć tylko i wyłącznie, jeśli ten odbiornik U S B, który jest w zestawie, podłączycie do U S B trzy zero w komputerze lub do mocniejszego. Ponieważ jeśli podłączycie do zwykłego U S B dwa zero w komputerze, no to ten polling rate jest ograniczony do dwa tysiące osiemset herców. No i też zasada tego polling rate jest taka, że im wyższe ten polling rate osiągniecie, czyli w tym przypadku w tej myszy do czterech tysięcy herców, jeśli ustawicie też nieco większy, nieco większe D P I, czyli żeby nie korzystać z tych najniższych typu czterysta czy na przykład siedemset D P I, ale żeby przełączyć na na przykład tysiąc pięćset czy tysiąc osiemset D P I. Ja w grze C S dwa ustawiam zawsze siedemset pięćdziesiąt D P I, więc tak też ustawiałam w tym oprogramowaniu Lamzu. siedemset pięćdziesiąt D P I sprawdziłam polling rate test tej częstotliwości próbkowania, raportowania, no i wyszło mi tutaj maksymalnie trzy tysiące trzysta herców, więc pamiętajcie, że nie osiągniecie tych pełnych cztery tysiące herców, ale jednak wartości zbliżone, czyli ponad trzy tysiące herców, e, właśnie kiedy oczywiście podłączycie do lepszego standardu U S B, czyli na przykład trzy jeden. Mówiłam też o tym, że myszka jest ultra lekka, jest to prawda, ponieważ waży ona zaledwie pięćdziesiąt dwa gramy, więc należy do tych najlżejszych możliwych myszy na rynku. No i co do uchwytu, tutaj jest palm grip, czyli takie no, położenie ręki na płasko, ale także ten claw grip, czyli takie bardziej właśnie, że palce, e, no, Że bardziej unosimy je wyżej i wtedy dla niektórych graczy jest to oczywiście lepsza pozycja. Więc niezależnie jaki macie uchwyt ręki, jest ona dostosowania do właśnie obu tych chwytów. Oprogramowanie Lamzu do tej myszy pobrałam ze strony producenta. Jest ono niestety tylko i wyłącznie w języku angielskim, nie ma polskiego, więc tutaj uprzedzam. No i po jego zainstalowaniu widać od razu poziom naładowania baterii w prawym górnym rogu ekranu. Są też ustawienia typowo pod poziom D P I, czyli do dwudziestu sześciu tysięcy maksymalnie. Jeśli na przykład w jednej grze lubicie tysiąc dwieście D P I, w innej siedemset pięćdziesiąt, tak jak ja, a jeszcze w innej jeszcze więcej, no to też te profile możecie sobie przypisać w oprogramowaniu, a zmieniać je już za pomocą przyciska na spodzie myszki, gdzie też są przełączniki D P I. No i właśnie można maksymalnie tutaj utworzyć pięć profili D P I. Częstotliwość próbkowania, o której mówiłam, od najniższej sto dwadzieścia pięć, na której oczywiście nie polecam grać, do maksymalnej cztery tysiące herców też można ustawić. Pamiętajcie o tym, by mieć wyłączoną opcję Motion Sync, ten Angle Snapping i Ripple Control, które w ogóle nie pomagają w grach, a jedynie szkodzą, ale na przykład w programach graficznych dla grafików już te opcje mogą się przydać. Jest też tutaj taka opcja Peak Performance, czyli można dać na przykład dziesięć minut, by po dziesięciu minutach bezczynności sensor właśnie szedł dopiero w tryb uśpienia. Jest też oczywiście zakładka ze stworzeniem makr, które można nagrywać, czy też przypisanie funkcji klawiszom na myszce. Moje odczucia z tą myszką są takie i mówię to zupełnie szczerze, materiał nie jest opłacony, że żałuję, że ją kupiłam tak późno. Przed tą myszką korzystałam z myszki SteelSeries Prime Mini, która wydawała mi się idealna do mojej dłoni, nie za duża i na tamtej myszce w zasadzie kilka lat grało mi się dobrze. I wydawało mi się, że jeśli tamta się zepsuje, to po prostu kupię taką samą. I tą myszkę dopiero, ten Lamzu Thorn cztery K, zaczęłam korzystać z niej dopiero tylko i wyłącznie, żeby nagrać film na YouTube. Ale na tyle dobrze mi się na niej grało. Na początku, pierwszą godzinę, jak ją podłączyłam i grałam, to chciałam wrócić z powrotem do myszki SteelSeries. Natomiast z każdą kolejną godziną zauważyłam, że dużo łatwiej się strzela, dużo jakoś łatwiej, mam wrażenie, że ta myszka jest po prostu bardziej precyzyjna. To jest chyba najlepsze określenie. Więc zaczęłam tylko i wyłącznie na niej grać, a myszka SteelSeries, którą miałam, po prostu poszła do kosza, dlatego że dopiero uświadomiłam sobie, jak to była duża różnica, mimo że tutaj i tutaj myszka gamingowa, jednak różnice w cenie ogromne, ponieważ tamta myszka około sto złotych, a tutaj no pięćset pięćdziesiąt. Jednak jest to nieporównywalnie większy komfort. Po pierwsze bezprzewodowa, a po drugie większa, dużo większa precyzja właśnie strzału, czy na przykład też odczytywania położenia myszki. Więc prawdę mówiąc, szkoda, że po prostu tak późno zaczęłam z niej korzystać, ponieważ jest ona idealna typowo dla gier e-sportowych, więc na pewno będę z niej cały czas korzystała, tak jak teraz do dzisiaj na niej gram co noc. To tyle w tym filmie. Oczywiście link do myszki, gdzie możecie ją zakupić, podrzucam w opisie pod tym filmem. Ja Wam dziękuję za uwagę. Jeśli macie też jakieś pytania, to piszcie. Tymczasem to wszystko. Do zobaczenia i cześć!